Dzień dobry. Ostatnio wyplataliśmy sobie okrągły koszyk na dnie przygotowanym z okrągłego kawałka tekturki. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy nauczyli się wypleść okrągły, płaski kształt, który może być dnem do takiego koszyka, jak wyplataliśmy poprzednio, ale może też być samodzielnym płaskim kształtem, może być podstawką pod gorące rzeczy na przykład. Żeby zacząć nasze wyplatanie, potrzebne nam są oczywiście rurki. Ja je przygotowałam dzisiaj w dwóch kolorach, żebyśmy łatwiej mogli zaobserwować sposób plecenia, ale też jeżeli uda nam się zebrać rurki w różnych kolorach, to dzięki temu możemy też uzyskać fajne efekty kolorystyczne na naszym koszyku. Żeby zacząć, potrzebujemy 8 rurek, czyli 2 razy po 4 rurki, które układamy sobie, 4 rurki układamy obok siebie. Leciutko je przyciskam na środku, żeby je spłaszczyć, żeby nam się nie turlały. Kolejne 4 rurki układam na nich, tworząc taki krzyż o mniej więcej równych ramionach. I ten środek też ściskam, żeby uniknąć turlania się rurek. Możemy też na początku, ponieważ te rurki się troszkę nam jeszcze przemieszczają, zanim uda nam się je sczepić, możemy poratować się troszkę klejem, chociaż oczywiście nie jest to konieczne, ale na początku może ułatwić nam pracę. Jak już mamy przygotowany nasz krzyż, możemy zacząć wyplatanie. W tym celu od razu łączę sobie dwie rurki w różnych kolorach, ale jak mówię, te kolory tutaj mają znaczenie tylko takie, żebyśmy dobrze zaobserwowali splot. Czyli na węższą końcówkę nakładam odrobinę kleju i wsuwam ją w drugą rurkę. Rurki mam połączone. W miejscu złączenia zginam. I teraz pod wszystkie 4 rurki z jednego ramienia krzyża wsuwam czerwoną rurkę. Ona się nam układa pod spodem, a biała rurka wierzchem. I teraz czerwoną rurkę odginam spod spodu, wyprowadzam ją na wierzch, odkładam sobie na wierzchu. Białą rurkę przeciągam wierzchem przez te same 4 rurki, pod którymi pod spodem przechodzi czerwona.
I teraz lekko unoszę kolejne cztery rurki. I biała rurka po opleceniu tych czterech za następnymi czterema wchodzi pod spód. Zakręt, robię ostry zakręt. Poplotła nam te cztery sąsiadujące rurki od spodu. Teraz odkładam tą białą rurkę i czerwoną nad tymi samymi czterema rurkami przechodzę wierzchem. Czyli cztery rurki są oplecione od spodu jedną rurką i z wierzchu drugą. Teraz biała rurka, która wyszła od spodu, odpoczywa nam sobie tu na środku, natomiast czerwona rurka po przejściu wierzchem pod kolejne rurki wchodzi pod spód. Zwalniam tą białą rurkę i wyciągam, wydobywam spod spodu czerwoną. Odkładam i teraz białą kładę wierzchem. Unoszę kolejne cztery, wsuwam białą pod spód, puszczam czerwoną. Biała przechodzi od spodu, a czerwona wierzchem. I mamy już takie pojedyncze wiązanie tego naszego krzyża. W kolejnym okrążeniu te rurki, które wychodzą nam po cztery, rozchylamy w parach po dwie. I będziemy cały czas wykonywać ten sam ruch. Czyli biała rurka wyszła spod spodu, czerwona leży na wierzchu, więc teraz czerwona za sąsiednie dwie wchodzi pod spód i za nimi zaraz wychodzi na zewnątrz. Te dwie rurki, pod którymi biegnie czerwona, przykrywamy teraz z wierzchu białą rurką i w tym miejscu, gdzie czerwona wyszła na zewnątrz, biała wejdzie pod spód. Czyli w tej przerwie pomiędzy rurkami nasze dwie, biała i czerwona, muszą się skrzyżować. I znowu białą wyciągamy spod spodu, odkładam przez środek krzyża, niech sobie poleży, a czerwoną przeciągam po tych dwóch oplecionych rurkach od spodu wierzchem i za następne dwie pod spód wyjmuję na wierzch. Teraz biała rurka idzie wierzchem i zaraz za następne sąsiadujące dwie wchodzi pod spód. I jak zwykle przy wyplataniu po pewnym czasie długość rurek nam już się kończy, więc trzeba je przedłużyć. Pamiętajmy, żeby to robić z klejem, czyli na końcówkę nanosimy odrobinę kleju i białą rurkę przedłużam białą rurką, a czerwoną Na czerwoną nakładam czerwoną odrobinę kleju i rurkę. I pleciemy dalej. Mamy pierwsze okrążenie gotowe. I kolejne opleciemy jeszcze raz, oplatając po dwie rurki naraz. Na co trzeba koniecznie zwrócić uwagę, że zaplatając te promienie naszego słoneczka w tej chwili już, staramy się, żeby po opleceniu one cały czas leżały płasko. Czerwona pod spód, odkładam, biała wierzchem, wchodzi pod spód, odkładam. Tak żeby czerwona mogła przejść wierzchem. I tak na przemian. Każdą rurką ten sam ruch. I takich okrążeń możemy wykonać 3, oplatając po dwie rurki naraz. Jak już mamy 3 takie okrążenia, to wtedy powinniśmy już zacząć rozdzielać nasze rurki pojedynczo, czyli teraz będziemy oplatać każdą rurkę z osobna. Tak jak do tej pory nasza rurka oplatająca obejmowała dwie rurki na raz, teraz będziemy robić to z każdą rurką z osobna. Czyli czerwoną rurkę pod pierwszą sąsiadującą przeprowadzam ją pod spodem, od razu wyjmuję na wierzch, a białą przeprowadzam wierzchem za następną pod spód i wyprowadzam. Teraz czerwona wierzchem i za sąsiadującą pod spodem. I znowu wychodzi nam na wierzch. Każda rurka biała, która jest na wierzchu, za sąsiadującą wchodzi pod spód, ale nie mogę jej od razu pociągnąć za następne, bo muszę skrzyżować ją z czerwoną rurką. Czyli teraz czerwona naprzemiennie. Jeżeli biała jest pod spodem, czerwona idzie wierzchem i za sąsiadującą pod spód. I odkładam. I teraz białą po wierzchu, pod spodem i odkładam. Czerwoną. Jak promień nam się unosi, to staramy się położyć go znowu na płasko. Czerwona pod spodem Odkładam biała wierzchem pod spodem, odłożona czerwona wierzchem, pod spodem, odłożona biała teraz wierzchem, pod spodem i leży czerwona wierzchem, pod spodem i leży. I oplatając, oprócz tego, że zwracamy uwagę na to, żeby nam się promienie nie unosiły do góry, czyli żeby zawsze nam po opleceniu promień leżał. Jeżeli oplatamy go pod spodem, to on ma tendencję wtedy do podskoczenia do góry, ale jak oplatamy kolejną rurką go z wierzchu, to możemy go wtedy docisnąć, żeby nam się położył. Staramy się też, żeby te promienie nam się nie wyłamywały, czyli żeby one zachowywały się jak proste patyczki, natomiast gniemy cały czas te rurki oplatające. Czyli jeżeli ona ma przejść pod spodem, to tutaj pomagamy jej, możemy ją w tym miejscu troszkę złamać. Białą też robimy taki ruch palcami, który nam troszkę w tych miejscach, gdzie te rurki mają się zgiąć, one się spłaszczają, dzięki temu łatwiej nam się je przeprowadzi. I tym splotem oplatamy tak długo, aż uzyskamy koło takiej wielkości, jaka nam jest potrzebna. Niezależnie od tego, czy to będzie podstawka, czy chcemy zrobić większą matę, czy dno do okrągłego koszyka. Ale w pewnym momencie okazuje się, że nasze promienie są już za krótkie. Gdybyśmy chcieli zrobić większe koło, to promienie oczywiście przedłużamy tą samą metodą, czyli nakładamy dodatkową rurkę, koniecznie na klej. Jeżeli chcemy, żeby wypleść dosyć duże koło, to w pewnym momencie pojawi nam się problem zbyt dużych odległości pomiędzy promieniami, więc powinniśmy nasze promienie zagęścić. W tym celu musimy pomiędzy promieniami dołożyć dodatkowe. I teraz jak to zrobić? W przestrzeni pomiędzy promieniami kładę dodatkowy promień, przytrzymuję go palcem i traktuję go jak już istniejący promień, czyli oplatam go kolejnymi rurkami. Tu muszę trzymać palcem, żeby on nam nie uciekł. Oplatam sąsiednie i tak w każdej przestrzeni pomiędzy dokładam dodatkowy promień. Kładę go i po prostu go oplatam.
Po dołożeniu dodatkowych promieni dookoła, one są jeszcze takie dosyć chybotliwe, czyli powinniśmy wykonać 3 okrążenia dookoła tych naszych promieni i oplatając od razu je, starajmy się układać w takiej równej, promienistej pozycji, żeby one nam się ładnie rozchodziły. Po wykonaniu 3 okrążeń na dodanych promieniach całość już nam się dosyć solidnie trzyma, możemy to śmiało unosić. Można w tym momencie już nawet odciąć te końcówki, ale można z tym też jeszcze poczekać, żeby mieć pewność, że nasze promienie nie wyskoczą. I możemy kontynuować nasze wyplatanie, pilnując oczywiście cały czas, żeby promienie leżały płasko, do takiej wielkości koła, jaka nam jest potrzebna. W momencie, kiedy uznamy, że koło już jest tej wielkości, której chcemy i chcemy, żeby ono stało się płaską podstawką po prostu, nie będziemy robić dalej koszyka, no to trzeba by je jakoś zakończyć. Musimy schować dwie nasze końcówki rurek zaplatających, czyli za pomocą pateczka lub innego narzędzia ze szpikulcem podważam lekko tej rurki, robię tutaj miejsce dla wprowadzenia końcówki. Przeprowadzam tędy rurkę, dociągam ją i tym sposobem druga została przyciśnięta, więc już nie ma potrzeby jej chować. I jeżeli to miałaby być nasza podstawka, to wystarczy obciąć końcówki i praca jest gotowa. Gdybyśmy jednak chcieli kontynuować wyplatanie naszego koszyka dalej, to teraz należałoby te wszystkie promienie podnieść do góry. I w zależności od tego, jak je podniesiemy, czy je uniesiemy tylko lekko do góry, czy od razu postawimy je pionowo, taki kształt będzie miał nasz koszyk. Przy stopniowym, delikatnym unoszeniu promieni do góry możemy uzyskać kształt misy, czyli w zasadzie kształt naszego kosza zależy od tego, w jakim kierunku ustawimy nasze promienie, naginając je bardziej do góry, rozchylając je bardziej. Mając do dyspozycji kolorowe rurki, możemy uzyskać ciekawe efekty. Wprowadząc rurkę w dwóch kolorach, w tym wypadku to jest jaśniejsza zieleń i ciemniejsza, te kolory układają nam się w takie promieniste prążki. Natomiast ten efekt spirali możemy uzyskać, stosując jedną prostą sztuczkę, czyli ilość naszych promieni, dookoła których robimy splot, musi być nieparzysta.